Nagrywam ten film po raz drugi, ponieważ za pierwszym razem nie włączyłem tego mikrofonu. Nagrałem cały odcinek z wyłączonym mikrofonem. Mam nadzieję, że dzisiaj się to już nie przydarzy, dlatego zaczynajmy kolejny odcinek TikTalk, czyli zegarki youtuberów, część trzecia. Lecimy! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku TikTalk, czyli pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie. Ja nazywam się Krzysiek Humeniuk, a jeżeli wy jesteście tutaj po raz pierwszy i chcecie wiedzieć o zegarkach jeszcze więcej, zostawcie suba oraz kliknijcie w dzwonek, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Dzisiaj, tak jak już zapowiadałem na grupie, kolejny odcinek zegarków youtuberów. Dwa poprzednie materiały z tej serii cieszyły się sporą popularnością na kanale, dlatego po półtorarocznej przerwie wracamy z trzecią częścią. Był już Karol Paciorek, był Radek Kotarski, był nawet Lord Kruszwil. Kogo tu nie było? No właśnie kilku osób na pewno, dlatego tym razem, jak rasowi watchspoterzy, zajrzymy na nadgarstki twórców internetowych, których albo całkiem dobrze znacie, albo dopiero będziecie mieli okazję poznać. Nie ma to jednak większego znaczenia, ponieważ dzisiaj liczą się wyłącznie zegarki, a akurat one bardzo regularnie pojawiają się na przegubach dzisiejszych bohaterów. I nie wiem jak wy, ale rozwiązywanie takich nietypowych zagadek pod tytułem co nosi konkretna osoba jest dla mnie bardzo interesującym i poszerzającym wiedzę zajęciem. Serio, na przygotowaniu się do tego odcinka spędziłem kilka ładnych wieczorów i naprawdę wiele się nauczyłem. Na szczęście z waszą pomocą udało się wszystko ogarnąć i efektem mojego zaawansowanego oczywiście researchu będę chciał się podzielić w tym odcinku, dlatego zaczynamy. Zjawiskiem zupełnie normalnym, przynajmniej w czasach, w których przyszło nam żyć, jest to, że aktorzy, dziennikarze, celebryci i różnego rodzaju znane osoby z innych mediów niż internet właśnie w internecie kontynuują swoją działalność. Jedną z takich osób, prawdziwą legendą polskiego kina, kabaretu i szeroko pojętego showbiznesu, a od niedawna youtuberem jest Cezary Pazura. No powiedzcie, kto z was go nie zna? Tak się składa, że wujek Czarek, bo tak przedstawia się na swoim kanale, ma w swojej kolekcji kilka naprawdę ciekawych zegarków, wśród których chyba najpopularniejszym i łatwym do rozpoznania z daleka jest Breitling Navitimer, noszony na charakterystycznej bransolecie z ukośnymi ogniwami. Navitimera można z powodzeniem nazwać zegarkiem kultowym, bo od momentu premiery, czyli od 1952 roku, chronograf Breitlinga dla pilotów stał się jednym z najpopularniejszych zegarków na świecie, a pierwotnie służył jako przyrząd nawigacyjny w kokpitach samolotów. Dopiero później przeniesiono go na nadgarstki i zaczęli z niego korzystać nie tylko piloci. Jak pewnie się domyślacie, to nie są tanie rzeczy, bo nowy zegarek z salonu to koszt około 37 tysięcy złotych. Kolekcja pana Czarka jest zapewne dużo bardziej okazała, być może uda mi się kiedyś ją zobaczyć w pełnej krasie, Ale w tym odcinku mam dla Was jeszcze jeden zegarek, tym razem z prostokątną kopertą. I przyznam się szczerze, że obstawiałem reverso. Zobaczyłem kwadraciaka, to musiało być reverso. Prawda była jednak dosyć okrutna i bardzo się myliłem, ponieważ po kilkudziesięciu minutach przeglądania różnych materiałów na kanale pana Czarka i szukania najlepszego ujęcia z tajemniczym zegarkiem, znalazłem ten fragment. Wtedy okazało się, że nie jest to ani Cartier Tank, ani tym bardziej reverso. Zegarek, który widzicie na ekranie, to Emporio Armani z serii Classic 4, a więc zegarek z półki nie tak wysokiej, jak mogłoby się wydawać. Nie zmienia to jednak faktu, że kostka Armaniego wygląda naprawdę dobrze i jako niezobowiązujący zegarek w prostokątnej kopercie prezentuje się całkiem nieźle. Vintage'owo, klasycznie, a jednocześnie interesująco, a to przecież też w sumie dosyć ważne. Idźmy dalej. Skoro już wspomniałem o modelu Reverso od Jaeger LeCoultre, to podążajmy nadal tym tropem, ponieważ nietypowy, ale legendarny zegarek z obrotową kopertą często gości na nadgarstku jednego z najpopularniejszych youtuberów w Polsce, którego prywatnie bardzo cenię za tworzenie To Już Jutro, czy od niedawna Masnego kanału. Jeśli już wiecie, o kogo chodzi, to bardzo dobrze, bo Rafał Masny, czyli 1/3 ekipy Abstrachuje, to youtuber, którego nadgarstek bardzo często zdobi właśnie Reverso. Przyznam się wam, że kiedyś miałem okazję podziwiać ten konkretny zegarek z bliska, ale niestety nie zapamiętałem, która to referencja. Analiza materiałów pozwala jednak zauważyć, że chodzi prawdopodobnie o model Classic Small Second Large, czyli stalową wersję z sekundnikiem na godzinie 6. Piękny, luksusowy czasomierz, który przez wielu pasjonatów uważany jest za zegarek perfekcyjny. Rafałowi gratuluję fantastycznego wyboru, a my przechodzimy dalej. Jednozegarkowców na polskim YouTubie jest więcej i w sumie trudno się dziwić, bo nie każdy preferuje kolekcję składającą się z kilkunastu zegarków, jak ja. Do grona tych osób całkiem niedawno dołączył Marek Hoffmann, znany też w internecie jako AdBuster, czyli pogromca reklam, zawodnik MMA, a od niedawna także zwariowany naukowiec realizujący najbardziej szalone pomysły w swoim laboratorium. W jego filmach jakiś czas temu zaczął pojawiać się zegarek, którego znalezienie było łatwe, tak jak zasubskrybowanie tego kanału. No kliknijcie no w ten przycisk poniżej. Krótko i na temat, AdBuster nosi pomarańczowy zegarek Casio G-Shock gba-800, czyli model przeznaczony dla tych, którzy cenią sobie aktywność fizyczną. Na pokładzie znajdziemy m.in. wbudowany krokomierz oraz synchronizację z aplikacją na smartfonie za pomocą Bluetootha 4.0. G-Shock jak to G-Shock, sporo funkcji, nowoczesny wygląd, a to wszystko za około 400 zł. Link do tego i innych zegarków z tego odcinka znajdziecie oczywiście w opisie. Kolejna postać i kolejny zegarek. Tym razem ktoś z trochę innej bajki, czyli kolega Ignacy. Jeszcze do niedawna jeden z prowadzących programu Mniej Więcej, kiedyś głównie gamer, a obecnie youtuber popularno-naukowy, który sprzedaje swoim widzom interesujące ciekawostki o otaczającym nas świecie. Podobnie jak w przypadku Adbustera, zegarek na nadgarstku Ignacego to nowość, bo pojawił się całkiem niedawno, ale od razu został zauważony przez jego oraz moich widzów. Tak, O was mówię. Zegarek noszony przez kolegę Ignacego to na moje oko Timex Easy Reader w niebieskiej wersji, zaprojektowany na bazie ponadczasowego modelu tego amerykańskiego producenta. Anniversary Edition, czyli edycja rocznicowa, to prosty, nieskomplikowany zegarek kwarcowy na co dzień za około 250 zł. Bez szału, ale mam sentyment do Timexa, także z mojej strony okejka. Nieco mniej typowy zegarek dostrzeżecie na nadgarstku innego popularnego youtubera, którego znają przede wszystkim ci, których interesują sprawy związane z kosmosem, wszechświatem oraz jego tajemnicami. Mam na myśli oczywiście Piotra, twórcę kanału Astrofaza, który nosi zegarek będący produktem polskiego mikrobrandu. Jest to mechaniczny chronograf Gerlach Łoś, czyli czasomierz dedykowany polskiemu samolotowi z 1936 roku. Zegarek napędza mechaniczny werk Seagull pracujący w 43 mm kopercie wyposażonej w takie funkcje jak chociażby wewnętrzny obrotowy bezel, a także szafirowe szkło i WR100. Zegarek jest nietuzinkowy i moim zdaniem wygląda naprawdę świetnie, chociaż w mojej opinii do kanału Astrofaza bardziej pasowałby gerlachowy kosmonauta albo bulowa Moonwatch, ale i tak łoś, pomijając nazwę, to całkiem ciekawy wybór. O Zachara pytaliście chyba najczęściej, bo spory zegarek z kopertą w kolorze różowego złota faktycznie bardzo często odgrywa drugoplanowe role w odcinkach na tym samochodowym kanale. Zachar Zawadzki to redaktor naczelny Autocentrum.pl oraz twórca popularnego kanału Zachar Off, który w publikowanych regularnie od kilku lat materiałach porusza przeróżne tematy związane z samochodami i motoryzacją. Auta są super, ale nas interesują zegarki, a w tym przypadku jest co oglądać. Zegarek Zachara to bardzo ciekawa Certina DS8 Chronograph Moonphase, czyli szwajcarski kwarc ze stoperem i komplikacją faz księżyca. Tak jak już wspominałem, 42 mm koperta zegarka pokryta jest warstwą PVD w kolorze różowego złota, a tarczę z zewnątrz chroni szafirowe szkło. O ten zegarek pytaliście wielokrotnie i trzeba przyznać, że rzeczywiście zwraca na siebie uwagę, bo z jednej strony jest dosyć stonowany, z drugiej zaś wypełniony po brzegi różnymi komplikacjami. Podsumowując, bardzo przyjemny czasomierz. Na koniec zostawiłem youtubera, który w zasadzie mógłby zrobić ten odcinek za mnie i sprawdzić, jakie zegarki noszą inni. Sprawdzam jak to kanał, którego prowadzący Dymitr Błaszczyk testuje wszystko, co tylko możliwe. Ceny tych samych produktów w różnych miastach? Zrobione. Cennik mszy? Zrobione. Testowanie cateringów dietetycznych? Załatwione. Serio, na tym kanale znajdziecie mnóstwo testów oraz zegarki. No właśnie, na nadgarstku Dymitra można było ostatnio zauważyć nowy czasomierz, który błyskawicznie pojawił się na grupie i równie szybko został rozpoznany. Można więc powiedzieć, że na nadgarstku prowadzącego kanał Sprawdzam Jak w kilku ostatnich odcinkach zauważycie złotą wersję modelu Eclipse marki Movement, czyli firmy produkującej zegarki modowe.
no cóż, kiepskiej jakości. Ten sikor ma jednak dobrze wyglądać, ma przykuwać wzrok, w końcu jest cały w złotym kolorze, dlatego w tej roli sprawdza się moim zdaniem doskonale. Zegarek można kupić za około 700 zł, ale zanim o tym pomyślicie, sugeruję sprawdzić, jak prezentuje się oferta innych producentów. Zapewniam Was, że lepiej. Movement pojawił się jednak całkiem niedawno. Wcześniej na nadgarstku Dymitra można było zauważyć inny chronograf. Napisałem nawet do niego wiadomość na fejsie, której niestety nie odczytał, ale grupa ekipy TikTalk nie zawiodła i dzięki zaangażowaniu kilku osób, a przede wszystkim Pawła, udało się namierzyć czarny chronograf z charakterystycznymi zielonymi wskazówkami. Okazało się, że poprzedni zegarek to najprawdziwszy majtkowiec, czyli właściwie dodatek marki Rocawear, firmy z ciuchami założonej przez rapera Jay-Z. I szczerze mówiąc, zegarek wygląda z bliska dokładnie tak, jak się tego spodziewałem. Dosyć tanio i modowo. Co tu dużo mówić. Obecnie jednak na nadgarstku króluje złoty movement i chociaż jest to jakaś aktualizacja, to nadal chyba można było to lepiej sprawdzić. Ode mnie to tyle na dziś. Mam nadzieję, że youtuberzy z dzisiejszego odcinka oraz ich zegarki przypadły Wam do gustu i jestem bardzo ciekawy, kogo jeszcze chcielibyście zobaczyć w kolejnych odsłonach tej serii. Jak zawsze ogromne podziękowania kieruję w stronę moich patronów, których nazwiska widzicie właśnie na ekranie i dzięki którym program TikTalk może się ukazywać na tym kanale. Jak zawsze ogromne dzięki. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał, żeby mógł się dalej rozwijać. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę, za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych odcinkach TikTalk na tym kanale. Do zobaczenia!